Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś oczywiście SnowRunner i dziś jesteśmy w Bandicie i będzie on oczywiście bohaterem tego odcinka. No może nie takim głównym bohaterem, bo głównym bohaterem będzie oczywiście Royal, którego kiedyś tam odkryliśmy sobie, że jest on tutaj w krzakach, więc oczywiście po Royala sobie pojedziemy. Myślę, że będzie to naprawdę bardzo ciekawe, potrzebujemy sobie naprawić silnik, skrzynię biegów oraz zawieszenie, no i mamy oczywiście 19% zbiornika paliwa i to jest ważne, więc to zapamiętajcie. Trasa, którą dzisiaj pokonamy, wydaje się być naprawdę krótka i prosta, tym bardziej, że będziemy się głównie poruszali asfaltem i mamy tutaj zbudowany most. No ale aż tak łatwo nie będzie, dlatego że na koniec mamy bagna i jest ich naprawdę mało, bo mamy je tylko przez chwilkę, ale naprawdę bardzo ciężko jest tamtędy przejechać. Warto też wspomnieć, że mamy tutaj już tajgę w garażu. Pewnie się zastanawiacie, jak to się stało, skoro w ostatnim odcinku zostawiliśmy ją z naczepą oraz oczywiście przyczepą, lawetą, którą ciągnęła. A więc oczywiście lawetę zatargałem pod farmę, tak jak i obiecałem, żebyśmy sobie mogli ją potem do zadanka po prostu wziąć, a nie jechać specjalnie tam do rogu. Były tereny ciężkie, ale oczywiście się udało. Następnie pojechałem na stację i na poprzednią mapę dowiozłem ładunek, dostałem tam chyba 1300, niezbyt wiele, ale zawsze coś. Walnę sobie szybki punkcik, chociaż chyba go nie potrzebujemy. No w sumie to nie. Dam sobie tylko tutaj dwa, żeby nie przegapić zjazdu i możemy w sumie jechać. No i jeszcze oczywiście opony. Nie byłyby one głupie, bo w sumie jedziemy głównie asfaltem. No ale na sam koniec, słuchajcie, będzie to błoto i wydaje mi się, że po prostu najlepsze będą opony błotne. Zresztą zaryzykujemy. No i warto wspomnieć, że posiadamy również bagażnik, na którym mamy również paliwo i części naprawcze, to też się przyda. Bardzo się cieszę z tego, jak odbieracie te odcinki, mamy już ponad 100 subskrypcji, bardzo wam za to dziękuję, bardzo się cieszę, że tak przyjemnie wam się to ogląda. Jedyne wieści, jakie tak naprawdę mamy na temat tego Royala, to jest to, że jest on pojazdem terenowym, bo to się oczywiście wyświetla, więc w sumie fajnie, bo to są moje ulubione pojazdy te terenowe. Zobaczymy, czy będzie on taki fajny jak Taiga, w sumie byłoby spoko. Naprawdę ciężko się jedzie na lodzie, czuć jak się ślizga, no ale to jest oczywiście minus opon błotnych, ale myślę, że tam one nam to wynagrodzą, tym bardziej jak się okaże, że ten pojazd trzeba będzie holować, no to wtedy będzie naprawdę grubo, no i wtedy no nie pożałujemy tego, że wzięliśmy Bandita. I też bardzo mnie ciekawi to, jak to będzie wyglądało. Okej, jedziemy prosto. Jak to będzie wyglądało z tym portem, czy tam można sobie wjechać na statek, czy tylko można sobie podjechać? Chciałem zobaczyć, bo jeszcze w sumie nie byłem nigdy na porcie. Dobra, jesteśmy nad naszym zbudowanym mostem. Nie pamiętam, czy to również było w którymś tam z odcinków. Ja go zbudowałem, jak sobie eksplorowałem mapę, dlatego też zawsze sobie jeżdżę pojazdem terenowym. Z naczepą, w sensie z burtą. No i od razu sobie ewentualnie biorę, nie, tak jak tutaj na przykład magazyn był na drugim końcu mapy za mostem, więc sobie od razu wziąłem to i po prostu sobie zbudowałem most, dzięki czemu nie musiałem dwa razy jechać naokoło. My chcemy na most. Widzę, że tutaj bandit się rwie od razu do Royala, no ale my najpierw oczywiście pojedziemy sobie pozwiedzać port. Mamy tutaj jakiś magazyn, okej, jest statek, statek, który chciałem sobie popodziwiać. Oczywiście weźmiemy sobie kamerę z góry, żeby móc go sobie dokładniej pooglądać. No wygląda on naprawdę elegancko, jest on oczywiście wysoki, więc wjazdu na niego nie ma. Chyba że jeszcze jest jakiś wjazd z boku, bo widziałem tam, że jest taki malutki jakby wjeździk w rogu. Sprawdzimy to sobie. O właśnie, moi drodzy, tutaj, ale jest to chyba tego jakby taki punkt widokowy. Czy jest tam coś na końcu? Zaraz zobaczymy. Bardzo ciekawie to wygląda. Chyba sobie można po prostu popatrzeć na morze. No nie ma tam nic z tego, co widzę. Dojedziemy sobie oczywiście do końca, żeby tylko nie spaść, bo będzie przypał. Dobra, najprawdopodobniej pełni to oczywiście jakąś funkcję, jeżeli chodzi o porty. Ja niestety tego, no nie wiem, więc nie będę tutaj wam bźdulał, bo nie znam się na tym, aczkolwiek fajne miejsce, żeby sobie zrobić zdjęcie czy coś. My oczywiście potrzebujemy Royala, więc sobie nie zrobimy. No ale, no cóż, chyba ruszamy dalej. Dobra, ciągniemy już sobie śniegiem. Wydaje mi się, że tędy będzie po prostu szedł lepiej i stabilniej. Chociaż w sumie nie wiem, czy do śniegu bardziej nie nadałyby się opony z łańcuchami. Na razie wygląda to kiepsko, ale idzie, więc nie jest w sumie najgorzej. No i pamiętajcie, że jak macie jakieś pytania co do SnowRunnera, jeżeli sobie z czymś nie radzicie, śmiało pytajcie. Ja bardzo chętnie odpisuję na komentarze, więc chętnie wam pomogę, jeżeli tylko będę coś wiedział, czego wy nie wiecie. Choć sam jakimś super ekspertem nie jestem, jak widzicie, jakoś super dużo pojazdów odkrytych nie mam, ale też gram sobie po prostu tak zabawowo, nie patrzę gdzieś tam jak odkryć taki, taki pojazd, tylko po prostu sam bawię się grą, dzięki temu też jest, wydaje mi się, po prostu najprzyjemniej. Dobra, zjechałem na błoto i bandit poszedł. Wydaje mi się, że on naprawdę zaraz się odwdzięczy, jak sobie zajedziemy na te bagna. Jest tutaj naprawdę mocno lodowo. Pytanie, czy on da radę pod górkę. Nie, dobra, widzimy, że się zakopuje, więc jednak błoto... Ten lód jest po prostu taki delikatny. Jest to delikatnie zmarznięte, a pod tym jest błoto, więc no opony po prostu radzą sobie idealnie. Nie wiem, czy byśmy tak z tymi łańcuchami prosto przejechali. My chyba potrzebujemy jechać w lewo, jak się nie mylę. Tutaj jest ten znacznik, tutaj, dobra. No skrętność dalej mnie bardzo boli w Bandicie. Wiele też osób prosiło mnie, żebym sobie kupił Azowa. Wiem, że tutaj Azow jest powiedzmy też takim jednym z lepszych pojazdów w gierce, bo wiele osób mi o tym pisało, wiele osób prosiło młynek kup Azowa. Spokojnie dojdzie do takiego momentu, że go sobie kupimy. Na razie nie dość, że moje finanse no nie są powiedzmy idealne, bo mam tam chyba tylko 10 tysięcy, bo ciągle na coś wydaję. Jak nie jakieś fajne, fajne ulepszenia, to jakaś tam nowa ciężarówka się trafi i chcę ją sobie poulepszać, ale na pewno dojdzie taki moment, że sobie Azowa kupimy. Fajna by była taka ciężka ciężarówka, która oczywiście sprawiłaby, że moglibyśmy sobie po prostu żurawiem podnosić inne mniejsze, to by było spoko. Na razie takiej ciężkiej super nie mamy, więc fajnie by było sobie coś takiego zdobyć. Pewnie jakieś ciężkie zastosowania trzeba będzie poszukać. Na razie z tego co widzę głównie znajdujemy terenówki. Zobaczcie więc na pierwszą przeszkodę. Mówiłem, że nie są to jaja, tylko są to naprawdę mocno podmokłe tereny. Damy sobie punkcik tutaj, bo chyba pojedziemy sobie tędy od razu. To będzie lepsze niż wyciągać go na tę drogę, czy może na drogę, nie, bo są drzewa. Pojedziemy sobie tutaj, o ile nam to się uda. Zobaczymy, czy nie będzie zbyt głęboko. Odpalamy sobie dzień, no i zobaczmy, będzie o wiele lepiej widać, super. No i tutaj raczej bez problemu, chociaż miał tutaj problemy. Miałem problemy tajgą tutaj, ale Bandit chyba powolutku, powolutku sobie poradzi. Dam mu może niskie plus, żeby sobie stale pracował na jednym biegu, na jednych obrotach. Oj, im dalej, tym głębiej, więc złapmy się, niebezpieczny poziom wody. No tak, Bandit nie może jednak pływać aż tak głęboko, ale za to jak będzie tylko płycej, to powinien iść. No powoli idzie. Idzie jak błyskawica, my musimy zjechać w lewo. Czy tutaj nie będzie głęboko? Nie wiem, ale są drzewa po bokach i z jednej i z drugiej strony, więc po prostu ewentualnie się zaholujemy. Nie, nie jest chyba tak głęboko. Tak się tylko wydaje. Dokładnie, patrzcie, jaki stromy podjazd, ale jaja. No to tutaj będzie ciężko. Jest czego się złapać? Jest, no to dobra. Da rady? Myślicie, że da rady? Wow, super, dobra. Zobaczmy sobie, jak on wygląda. Widzimy przód, jest niebieski, to na pewno niebiesko-biały, może niebiesko-szary. No jak to się prezentuje? Odkryto nowy pojazd, okej, można kupić. Fajnie, my chcemy natomiast zdobyć. No, moim skromnym zdaniem, słuchajcie, z wyglądu, nie wygląda on w sumie kiepsko. Pytanie, jak będzie z mocą, jak będzie ze skrzynią i innymi dodatkami, z oponami, zaraz to sobie sprawdzimy. Przesiąść się pewnie nie możemy, bo byłoby to zbyt proste, a jednak możemy, okej. Ale czy możemy jechać? Nie, bo jest silnik uszkodzony. A więc sytuacja jest bardzo prosta. Klikamy sobie oczywiście napraw, od tego sobie zaczniemy, no i możemy sobie spokojnie materiały naprawcze i nie do Bandita, tylko do Royala naprawiamy sobie wszystko, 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 wszystko. Aha, brakło nam po prostu, okej. Najważniejsze, że mamy naprawiony silnik. Jeszcze odblokowałem osiągnięcie. Mamy zbiornik paliwa zniszczony. To jest najgorsze, słuchajcie, zbiornik i skrzynia. Niepotrzebnie dałem chyba, że nie no, naprawił się silnik, to w sumie dobrze. Aha, i w ogóle naprawialiśmy to z małego bagażnika, to nieważne co ja mówię, jak mam jeszcze dodatek van, tak naprawdę to nie zużyłem nawet połowy, bo naprawimy go sobie bez najmniejszego problemu, bez uszkodzeń jest pojazd, to jest naprawdę cudowne, no i możemy go sobie w sumie jeszcze zatankować. Materiały do Royala tankujemy, prawie się udało, no troszkę brakło do pełna, w sumie mogę go po prostu scholować, więc po co ja go tankuję? Dobra, miniaturka ciachnięta, więc Bandita sobie zaholujemy. Jeszcze możemy w sumie całe paliwo przekazać z Bandita do Royala. Ciekawe, czy wtedy Bandit zgaśnie. Okej, zgasł, chciałem to sprawdzić. Nie, teraz tak naprawdę Bandita możemy sobie zaholować i możemy się spokojnie do Royala przesiąść. Dobra, zobaczmy, co to maleństwo potrafi i na jakich jest w ogóle kołach. Na razie próbuję wyjechać. Idzie mu to całkiem dobrze. Wydaje mi się, że jest on chyba na kołach autostradowych. Mówię oczywiście o oponach, sorki. Nie dojeżdżajcie mnie w komentarzach. Okej, dobra, widzę, że nie jest w sumie najgorzej. Lepiej by się było złapać tego drzewa z przodu. Dobra, teraz spróbujmy sobie wyjechać. Nie no, wydaje mi się, że są oponki do zmiany. Wtedy będzie można go ewentualnie testować. Teraz po prostu no nie ma on prawa wyjechać. Mamy AWD. Aha, no tak, jakbyśmy włączyli AWD, pewnie byłoby mu prościej. No ale nie ma blokady, więc pytanie, czy jest on jakby do dokupienia, do odblokowania, czy po prostu jej nie ma. Na razie widzimy, że samo AWD naprawdę dało mu kopa, ale jednak nie jest to chyba ideał, jeżeli chodzi o taki teren.
Dobra, nie będziemy go męczyli, holujemy. No i uwaga, bo zostanie on teraz naprawiony i upiększony, więc zobaczymy, jak wygląda on w pięknej okazałości, w pełnej tak naprawdę, no bo teraz już widzimy go w pełni naprawionego, z niepogniecioną maską i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy więc sobie moc do masy, mamy A+, to jest naprawdę bardzo mocna ciężarówka. Trwałość mamy na B i zużycie paliwa jest naprawdę niskie, 280 litrów w baku, spoko. Zobaczmy sobie ramę, o, ale jest tego sporo. Zobaczmy sobie, co tu mamy. Ej, mamy i średnią, i krótką do transportu kłód, więc Royal będzie idealny do wożenia drzewa. Super. Reszta to oczywiście jakieś duperelki, siodła, HDS-y, mniejsze, większe burty. Najważniejsze jest oczywiście, słuchajcie, to, że mamy dwie ramy do transportu kłód. To mi się naprawdę bardzo podoba, bo myślałem sobie kupić jakiś pojazd autostradowy, a jednak Royal sprawia, że nie musimy, więc naprawdę mi się to podoba. Silnik mamy najmocniejszy, bo no może jednak w sumie nie jest on najlepszy. No ale zobaczcie sobie ten silnik, który mamy zablokowany do odblokowania na Alasce i mamy, słuchajcie, moc większą, mamy lepszą trwałość i troszkę więcej zużycia paliwa. Naprawdę wydaje mi się, że warto, więc pod to będziemy sobie szli. Skrzynię mamy oczywiście zwykłą oraz terenową, bierzemy sobie oczywiście terenówkę, bo to w końcu pojazd terenowy będzie jeździł po terenach. Zawieszenie na razie oczywiście zostaje zwykłe. Wyciągara, jesteśmy biedni, więc zostaje zwykła. Koło zapasowe jeszcze zablokowane, 22 poziom trzeba mieć. Snorkiel możemy sobie w sumie dokupić, bo zawsze będzie wyżej, to jest naprawdę spoko sprawa, chociaż nam nie będzie miał problemów w wodzie. No i to co najlepsze, czyli oczywiście dodatki. Pominąłem opony, w sumie chodziło mi o opony. A tutaj opony mamy odblokowane, jest mnóstwo opon z łańcuchami, jest mnóstwo opon terenowych i na pewno sobie na terenówki postawimy. Najprawdopodobniej na początku będą to... Aha, szkoda, że nie mogę zobaczyć z tyłu, co się dzieje z tymi oponami. Wejdziemy sobie w skrzynię, sprzedamy sobie te stare, zbalansowane, bo troszkę mamy mało pieniędzy i kupimy sobie po prostu opony terenowe za 5700. Myślę, że to będzie spoko sprawa. Zobaczmy, jak sobie teraz będzie radził Royal. Oczywiście dzisiaj sprawdzimy go na pusto, ale nie przejmujcie się, wiem, że lubicie testy ciężarówek, więc w kolejnym odcinku weźmiemy go na jakąś fajną misję, pewnie z drzewem, bo wydaje mi się, że to będzie jego główny plus. Mamy oczywiście koła podwójne, to naprawdę cieszy, bo no jednak będzie on troszkę lepiej sobie radził. Widzę, że ma naprawdę krzepę, bardzo szybko rusza. No i tutaj, jak się nie mylę, po lewej stronie mamy jakiś taki fajny teren. Tutaj właśnie robiłem początek z banditem, więc tutaj go zabierzemy, zobaczymy, jak sobie poradzi. Chwila prawdy, po śniegu na razie idzie jak burza, jak błyskawica, no ale tutaj śniegu jakiegoś super wielkiego nie ma. Oczywiście zawieszenie jest niższe, więc musimy uważać, żeby go gdzieś po prostu nie zawiesić. No i zobaczmy, na razie radzi sobie świetnie. Nie jest to Amur, co prawda, bo jest to Alaska, więc nie wytestujemy go też tak, powiedzmy, idealnie. Aha, jeszcze jedziemy bez AWD, patrzcie, co się będzie działo teraz. Teraz to będzie Szedł jak potwór. Dobra, ja sobie troszkę tędy przejadę, znajdę jakiś ciężki teren, jeszcze cięższy teren i zaraz się zobaczymy. Dobra, z tego co widzę, to jedziemy jakąś długą drogą do jakiegoś budynku, więc tutaj takiego terenu nie będzie. Więc plan jest troszkę inny, wyjeżdżamy sobie jeszcze raz z garażu i tym razem pojedziemy sobie w prawo oraz przy płocie pojedziemy sobie w lewo. Miał być płot, są rury. No dobra. Nie będziemy sobie cały czas jechali dróżką, bo jest ona po prostu taka zwykła. Myślę, że tędy by sobie przejechał każdy pojazd, a niedługo będziemy sobie jechali tutaj oczywiście śniegiem po prawej stronie, przy samych tych rurach. W następnym odcinku przed trasą też go sobie na pewno zupgrade'ujemy troszkę, poszukam sobie w przedmiotach, w pojazdach tych starych przedmiotów posprzedaję. Będzie hajsik, więc sobie go oczywiście odnowimy, przemalujemy, no i myślę, że będzie wyglądał idealnie. A na razie oczywiście radzi sobie dość dobrze. No brakuje tej blokady, to naprawdę będzie na pewno czuć, jeżeli chodzi o jakiś taki gorszy teren. My natomiast sobie między tymi dwoma drzewkami uciekniemy w śnieg. Ale skacze fajnie. No i to chyba będzie tyle, bo jednak tutaj jest tego śniegu po prostu zbyt wiele. Po prostu on sobie z tym nie da rady. Patrzcie, jaki ten śnieg jest gruby, wow! Masakra. No to tutaj słuchajcie, nic dziwnego, że on się kopie. Wręcz nie ma prawa tędy przejechać, chociaż mamy tutaj korzeń. Ona się rozpędza. O, możemy się do rury dociągać. Okej, no to w takim razie możemy sobie cały czas jechać brzegiem. Widzimy w ogóle ciekawe spalanie, bo 8 litra pali. No dobra, 10 uznajmy, że jest takie średnie. 10 litrów jak na AWD to jest dobre w sumie spalanie. Naprawdę fajnie to wygląda. Mogę pojazd chyba polecić, tym bardziej jak ktoś na przykład nie lubi sobie na początku się męczyć, tylko chce sobie odkryć te fajne pojazdy, wie już, gdzie się Royal znajduje, bo jest to oczywiście pierwsza mapa Alaski, no to w sumie dobrym pomysłem dla takich osób byłoby, żeby sobie tego Royala wziąć. Royal Taiga, oczywiście w Taidze mamy tę blokadę, o której to już kilkanaście razy wspominałem, ale myślę, że słuchajcie, Royal jest super godny polecenia i tutaj mamy modyfikację, ale ona się ukryła, ale jaja, no nie wiedziałem, że po nią jadę, ale fajnie. Fajnie, chętnie sobie weźmiemy. Może wyskoczy coś do Royala, spoko by było. No i zobaczmy, mamy silnik niedostępny dla bieżącego pojazdu, a szkoda. Mamy pace, nie no w sumie żaden pojazd to nie jest taki, który po prostu posiadamy. Wow, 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 ale ma, słuchajcie, moc, to jest naprawdę bardzo odczuwalne, aż go, słuchajcie, telepie, on tak próbuje się wyrwać z każdego miejsca, że to jest niesamowite. No i jesteśmy, słuchajcie, mamy jakąś przyczepę, cysternę chyba, możemy sobie pod nią podjechać, to nam się odblokuje na przyszłość. Okej, tutaj jest to miejsce odwiertów, więc tutaj, moi drodzy, jest to jedna z tych głównych jakby misji, z głównych założeń tej mapy, czyli oczywiście odwierty, które odbywają się tutaj. Mamy tutaj chyba jakąś misję, albo tu jest jakiś magazyn. Zaraz sobie zobaczymy, co tutaj możemy sobie brać, albo co ewentualnie możemy zrobić. Zarządzaj ładunkiem i, moi drodzy, możemy sobie brać stąd baryłki z ropą, albo dać, co możemy dać?
Kontener towarowy albo średnie rury. Okej, czyli mamy, słuchajcie, jakieś misje. Myślę, że to będzie fajny pomysł, żeby sobie to porobić, bo jest tutaj ciężki dostęp, jest naprawdę fajna sprawa. No i chyba nikt nie przemyślał, żeby tędy był przejazd, bo przejazd został oczywiście od drugiej strony, ale trasa jest naprawdę fajna, więc możliwe, że w kolejnym odcinku albo Royala wykorzystamy do drzewa, albo zrobimy sobie tą misję, więc oczywiście czekajcie, bo kolejny odcinek w sobotę, no i tam na pewno bohaterem będzie ta piękna ciężarówka, więc do zobaczenia, trzymajcie się, siemanko!